Cześć, dzisiaj powiem, w jaki sposób możesz edytować mapę, zmieniać nazwy, robić pokoje, a mamy tutaj robota Roomba sto pięć. Na samym starcie musisz sobie odpalić aplikację Roomba Home App i wybrać mapę, którą chcesz edytować. Następnie zejdź w dół i naciśnij Edytuj mapę. Teraz naciśnij Edytuj pomieszczenia i wybierz pomieszczenie, które chcesz edytować. Jak widzisz, mamy tutaj trzy pokoje, pierwszy, drugi i trzeci. Jeżeli chcesz na przykład połączyć jeden pokój z drugim i zrobić z niego jeden duży, naciśnij przycisk Połącz i wybierz pokój numer trzy. Naciśnij Połącz pomieszczenia. Jak widzisz, aktualnie mamy dwa pokoje. Jeżeli chcesz podzielić pokój, wystarczy, że naciśniesz jeszcze raz Edytuj pomieszczenia, wybierz pokój, który chcesz podzielić i naciśnij Podziel. Teraz za pomocą tej linii podziel sobie pokój tak jak chcesz. Czyli na przykład podzielmy go w ten sposób i naciśnij Podziel pomieszczenia. Teraz wracamy do sytuacji, kiedy mamy trzy pokoje. Jeżeli chcesz zmienić ich nazwy, naciśnij Edytuj pomieszczenia, wybierz pokój i naciśnij Zmień nazwę. Następnie wpisz nazwę przez klawiaturkę i naciśnij Zapisz. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.